Koronawirus. Poradnik Mieszkańca Grudziądza. Bezpośrednia obsługa mieszkańców w Urzędzie Miejskim w Grudziądzu oraz jednostkach podległych jest zawieszona do odwołania. Korzystaj z usług instytucji publicznych jedynie w sprawach pilnych, wymagających bezpośredniej wizyty. Więcej informacji znajdziesz na w w w kropka grudziądz kropka p l. Za pośrednictwem ePUAP-u możesz skorzystać z usług takich jak zgłoszenie urodzenia dziecka, wnioskowanie o wydanie odpisu aktu stanu cywilnego, zameldowanie się na pobyt stały, czasowy, złożenie deklaracji na podatek od nieruchomości, nadanie pisma ogólnego do podmiotu publicznego, udostępnianie danych z rejestru dowodów osobistych, zgłoszenie utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego, zgłoszenie wymeldowania, zameldowania z pobytu stałego, czasowego, nadanie, zmiana numeru PESEL, zawiadomienie o zbyciu lub nabyciu pojazdu, wniosek o wydanie dowodu osobistego, złożenie deklaracji śmieciowej. Mieszkańcy Grudziądza, którzy nie posiadają profilu zaufanego, mogą kierować pytania na adres mailowy boi małpa u m kropka grudziądz kropka p l. Prosimy o podawanie numeru telefonu wnioskodawcy, gdyż ułatwi to kontakt urzędnika z interesantem.